Powinnyśmy wymyślić im jakieś imiona.
Mhm.
Tak.
Co powiecie na Skrobit, Flo i Miri?
Fajne, pasują do nich.
Mnie się podoba.
Lubicie melony, prawda? Proszę bardzo! O! Mm.
<laughs>
O! O! O!
Nie wolno rzucać w nie jedzeniem. Proszę bardzo, Flo. Smacznego. I dla Skrobita. Bardzo ładnie. Nie zjadłabyś grzybka, Miri? Lubisz grzybki, tak, maleńka?
Wiedziałaś, że umie dbać o zwierzęta?
O! Zwierzęta? Gdzie?
Lasita, widziałaś Onchao?
Ostatnio jakoś nie. Pomóc ci go szukać?
Nie trzeba, na pewno się zjawi. Co się z tobą dzieje, Onchao? Gdzie jesteś? Onchao, co tu robisz zupełnie sam? Jesteś taki jak Esko i reszta. To, że masz skrzydła, nie czyni cię gorszym. Masz po prostu wyjątkowy dar. Nie będziesz szczęśliwy, udając, że nie masz skrzydeł. Uwielbiasz latać, a ja uwielbiam latać z tobą. <laughs> Tak, nastroż te piórka. <laughs> Twoje skrzydła są piękne. Chodź, przelecimy się.
Próba głosu, próba głosu.
Działa.
Uwaga, słuchajcie, elfy. Wiem, że już mnie nie lubicie, ale macie coś, co zgodnie z prawem należy do mnie. Więc obawiam się, że czekają nas poważne negocjacje. Odbądźmy szczerą rozmowę, a jestem pewien, że wspólnie znajdziemy jakieś kompromisowe rozwiązanie.
Czego on znowu chce?
Przyszedł po zwierzęta.
Chodź, Juko, pokażmy mu, jak negocjujemy.